Wysoka inflacja i topniejące oszczędności często skłaniają nas do podjęcia decyzji inwestycyjnych. Jeżeli myślisz o ulokowaniu swoich oszczędności w nieruchomości na wynajem, to koniecznie obejrzyj ten wideoporadnik, a dowiesz się, w jaki sposób kupić takie mieszkanie na wynajem oraz czym się kierować, żeby inwestycja była dla Ciebie opłacalna. Zapraszam. Przed Tobą podjęcie decyzji, która będzie wiązała się z wydaniem kilkuset tysięcy złotych, ewentualnie kilkudziesięciu tysięcy złotych wkładu własnego, jeżeli będziesz posiłkował się kredytem. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyś przygotował się do tej decyzji i nie podejmował jej pochopnie. Więc pierwszym kryterium będzie tutaj ustalenie, czy chcesz kupić nieruchomość za gotówkę, czy może na kredyt. Jeżeli myślisz o kupnie na kredyt, to pamiętaj, żeby najpierw zbadać swoją zdolność kredytową. Na pewno nie chciałbyś sytuacji, w której znalazłbyś swoje idealne, okazyjne mieszkanie do zakupu i nagle okazałoby się, że nie masz wystarczającej zdolności kredytowej. Jeżeli już ustaliłeś, czy ma to być zakup za gotówkę, czy na kredyt, to sprawdź, jakim kapitałem dysponujesz. Pamiętaj, że nawet jeżeli weźmiesz kredyt z dziesięcioprocentowym wkładem własnym, to musisz uwzględnić, że oprócz samego wkładu własnego będziesz potrzebował dodatkowej gotówki na koszty okołozakupowe. Będzie to między innymi koszt notariusza, koszt prowizji dla pośrednika, być może koszty prowizyjne dodatkowe dla banku, koszt ubezpieczenia nieruchomości. Wiedząc już, jakim kapitałem dysponujesz, możesz ustalić, co chcesz konkretnie kupić. Pamiętaj, że mieszkanie na wynajem to nie jest jedyna opcja, w którą można zainwestować. Poza mieszkaniem na wynajem może to być również dom, garaż, piwnica, komórka lokatorska albo lokal usługowy. Kolejna rzecz to określenie grupy docelowej, której chciałbyś wynajmować swoją nieruchomość. Zdefiniowanie grupy odbiorców już na tym etapie jest kluczowe, ponieważ na tej podstawie dopiero będziesz szukał odpowiedniej nieruchomości. Innego mieszkania na wynajem będziesz szukał pod kątem wynajmu dla studentów, innego dla rodziny, a jeszcze innego dla menadżera firmy. W związku z tym, wiedząc na przykład, że swoje mieszkanie będziesz chciał wynajmować na pokoje studentom, warto ustalić lokalizację, w których będziesz się obracał. Intuicyjnie przychodzą nam tutaj do głowy osiedla zlokalizowane blisko uczelni. Jeśli na przykład postanowiłeś, że swoje mieszkanie będziesz chciał wynajmować krótkoterminowo na doby, to na pewno centrum będzie tutaj idealną lokalizacją, ponieważ centrum praktycznie w każdym mieście ma największe zainteresowanie. Kolejnym krokiem będzie ustalenie typu nieruchomości oraz jej rozmiaru. Żeby zwiększyć opłacalność inwestycji, na pewno dobrym wyborem dla studentów będzie mieszkanie wielopokojowe. Oczywiście uwaga, żeby tutaj nie przesadzić i nie kupić mieszkania siedmiopokojowego, ponieważ z roku na rok zainteresowanie wielopokojowymi mieszkaniami spada. Jeżeli na przykład będziesz chciał swoje mieszkanie wynajmować singlom czy młodym małżeństwom, to być może kawalerka w centrum będzie najlepszym rozwiązaniem. Mając już konkretnie ustalony budżet i typ nieruchomości oraz lokalizację, w której będziesz chciał poszukiwać, zastanów się w tym momencie, czy masz czas i wiedzę, w jaki sposób tych nieruchomości szukać. Masz tutaj dwie podstawowe opcje do wyboru. Możesz tutaj samodzielnie poświęcić swój czas na przeszukiwanie wszystkich portali ogłoszeniowych i bycie na bieżąco z ogłoszeniami i tym, co się dzieje na rynku. Albo możesz takie poszukiwanie zlecić agencji nieruchomości, która faktycznie specjalizuje się w wyszukiwaniu mieszkań pod konkretnego klienta, pod konkretną inwestycję. Każde rozwiązanie ma swoje plusy i minusy. Robiąc to samodzielnie, z pewnością zaoszczędzisz gotówkę, którą musiałbyś przekazać jako prowizję dla pośrednika. Jednak z drugiej strony bierz pod uwagę, że będzie to Cię kosztowało sporo czasu, a Twój czas oczywiście też jest sporo warty. Następnym krokiem będzie zrobienie takiego rachunku sumienia i podsumowania, czy masz wystarczającą wiedzę, żeby po pierwsze znaleźć i zweryfikować dobrą nieruchomość, zarówno pod kątem prawnym, jak i pod kątem technicznym.
Samo zweryfikowanie stanu prawnego zawiera bardzo dużo elementów, które trzeba znać, żeby po prostu nie wtopić. Stan techniczny również będzie wpływał na to, czy faktycznie na remont wydasz pięćdziesiąt, czy może sto tysięcy, bo zaskoczy Cię kilka rzeczy, o których nie wiedziałeś, że można sprawdzić przed zakupem nieruchomości. Jeżeli nie masz takiej wiedzy albo obawiasz się, że możesz w czymś wtopić, to zastanów się, czy może ktoś z Twoich znajomych taką wiedzą dysponuje, może ktoś z Twoich znajomych kupuje mieszkania w większej ilości niż jedno w całym życiu, a jeżeli nie, to możesz skorzystać po prostu dalej z agencji nieruchomości, która taką odpowiedzialność weźmie na siebie. Jeżeli już ustaliłeś, czego szukać i jak szukać, to po prostu zacznij to robić. Jeżeli nawet zleciłeś poszukiwanie agencji, to uważam, że i tak warto samodzielnie przeszukać portale internetowe, żeby przynajmniej choć podstawową wiedzę móc sobie przyswoić. W jaki sposób poszukiwać samodzielnie nieruchomości? Najprościej wypisać sobie wszystkie portale nieruchomościowe, które dotyczą Twojego miasta i są znaczące w Twoim mieście. I pamiętaj, że jeden portal może być kluczowy w danym mieście, a w innym mieć znaczenie marginalne. Najłatwiej to zrobić, wpisując w wyszukiwarkę frazę sprzedam mieszkanie. Wtedy wyskoczą Ci portale teoretycznie najbardziej popularne. Wchodząc w każdy portal możesz po prostu zobaczyć, ile jest ogłoszeń w danej kategorii. Tutaj mamy prostą matematykę. Im więcej ogłoszeń w danej kategorii, tym portal jest po prostu bardziej popularny. Przeszukując ogłoszenia na portalach nieruchomościowych, zapisuj sobie filtry, według których szukałeś tych nieruchomości oraz ustaw sobie powiadomienia, żeby na przykład, jeżeli ogłoszenie pojawi się spełniające Twoje kryteria, to żebyś dostawał automatycznie maila. Warto zrobić coś więcej niż standardowe przeszukiwanie portali ogłoszeniowych, bo pamiętaj, że tak samo jak Ty będą szukać w ten sposób inni. W związku z tym znaleźć okazję tam, gdzie wszyscy inni szukają, będzie naprawdę ciężko. Możesz na przykład przygotować ulotki i roznieść, rozkleić na danych osiedlach, na których szukasz swojego mieszkania. Możesz poinformować dookoła swoich znajomych, że danej nieruchomości poszukujesz. Warto również to zrobić na swoich social mediach, żeby dać znać ludziom, że rzeczywiście szukasz konkretnej nieruchomości w konkretnym kapitale. Jednym słowem, zaangażuj jak najwięcej osób w pomoc w poszukiwaniu Tobie danej nieruchomości. Jak już zaczną Ci pojawiać się nieruchomości w Twoich kryteriach, to po prostu zacznij się umawiać i oglądać. Ważne jest to, żeby nie czekać z oglądaniem nieruchomości do znalezienia tej jedynej okazji, tylko nabyć to doświadczenie w oglądaniu na innych nieruchomościach. Dzięki temu nabędziesz doświadczenia, w jaki sposób rozmawiać z właścicielem takiej nieruchomości, w jaki sposób negocjować, o co pytać, co sprawdzać w mieszkaniu. I w momencie, gdy wpadnie Ci ta idealna perełka, której poszukujesz, będziesz miał już opanowane emocje i potrzebne doświadczenie do tego, żeby faktycznie dobrze sprawdzić tą nieruchomość. Jeśli nie masz wiedzy i doświadczenia w nieruchomościach, to raczej odpuściłbym trudne tematy. Trudnym tematem może być na przykład mieszkanie w kamienicy, gdzie oprócz samego mieszkania trzeba sprawdzić stan kamienicy, za którą też częściowo będziesz odpowiadał. Może to być również mieszkanie do generalnego remontu, gdzie nie mając doświadczenia, z pewnością nie do końca dobrze oszacujesz swój budżet i nie do końca dobrze będziesz w stanie zweryfikować ekipę remontową i nie do końca dobrze będziesz w stanie zaplanować czas potrzebny na ten remont. Również nieruchomości ze złym stanem prawnym będą okazją dla Ciebie bardziej do wtopienia niż do zarobienia.
Pamiętaj, że stan prawny jest tutaj najważniejszy, ponieważ może się okazać, że stracisz wszystkie pieniądze i mieszkanie również możesz stracić. Kluczowe jest tutaj zweryfikowanie księgi wieczystej, jeżeli nieruchomość taką posiada, i oczywiście znajomość, co w niej może się znajdować, jakie zapisy są w porządku, a jakich należy się wystrzegać. Przestrzegam Cię tutaj przed połakomieniem się na okazyjną cenę danej nieruchomości, wynikającą z jakiegoś właśnie problemu. Nieraz przychodzą do nas klienci, którzy mówią, że mają bardzo fajne, okazyjne mieszkanie do zakupu na licytacji komorniczej, albo na przykład są w stanie je kupić jeszcze przed licytacją komorniczą. Tylko jak się okazuje, często takie osoby nawet nie mają podstawowej wiedzy, w jaki sposób sprawdzić to mieszkanie, żeby nie okazało się, że kupią, a na przykład zostanie tam lokator, który będzie tam mieszkał przez kolejne kilka lat i nie będą w stanie się go pozbyć. Jeśli już znalazłeś odpowiednią nieruchomość dla siebie, taką, którą chcesz kupić, bo jest w dobrym miejscu, w dobrej cenie, w dobrym standardzie, to zanim jeszcze zakupisz, warto zrobić test na żywym organizmie. Skoro to ma być mieszkanie przeznaczone na wynajem, to po prostu spróbuj je wynająć, zanim je jeszcze kupisz. Jak to zrobić? Najprościej będzie wrzucić ogłoszenie tej nieruchomości, że chciałbyś ją wynająć i wpisać tutaj założoną przez Ciebie wcześniej kwotę. Dzięki temu w praktyce zweryfikujesz, czy cena w zaproponowanym przez Ciebie ogłoszeniu będzie realna i adekwatna, po prostu w ten sposób, że będą do Ciebie dzwonić potencjalnie zainteresowane osoby. Jeżeli okaże się, że w ciągu miesiąca nie miałeś ani jednego telefonu o to mieszkanie na wynajem, to prawdopodobnie przeszacowałeś tą cenę. W związku z tym musisz zweryfikować swoje podejście do stopy zwrotu z inwestycji. Jeśli wszystko się zgadza, to nie zastanawiaj się za długo, tylko po prostu kup tą nieruchomość, żebyś później nie żałował, że ktoś Ci ją sprzątnął sprzed nosa. Pamiętaj też, że po zakupie danej nieruchomości poświęć troszkę czasu i kapitału na przystosowanie jej do najmu pod Twoją konkretną grupę docelową. Jeżeli chcesz wynajmować mieszkanie studentom, to pamiętaj, żeby przygotować dla nich pokoje, które będą odpowiednio wyposażone. Jeżeli będziesz to mieszkanie chciał wynajmować rodzinie, to również poświęć troszkę czasu na przygotowanie i przystosowanie dla rodziny, to znaczy odpowiedni salon, odpowiednia sypialnia, może pokój dla dziecka. Zainwestuj trochę w homestaging, w dobrą sesję zdjęciową i napisanie dobrej oferty nieruchomości, bo dzięki temu jesteś naprawdę w stanie ją wynająć i drożej, i szybciej niż konkurencja. Mam nadzieję, że wszystkie wspomniane wcześniej kroki pomogą Ci w podjęciu dobrej i świadomej decyzji co do zakupu mieszkania na wynajem. Pamiętaj jednak, że zakup nieruchomości to dopiero pierwszy krok. Drugim krokiem jest odpowiedzialny, bezpieczny wynajem. Jak to zrobić? Dowiesz się w jednym z kolejnych moich odcinków wideoporadnika nieruchomościowego, na które Cię serdecznie zapraszam. Nie zapomnij o subskrybowaniu kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi moimi wideoporadnikami. Dzięki za dzisiaj, pozdrawiam, cześć!